Cześć, to już pora na bajkę. Witajcie w bajkowej krainie, miejscu pełnym spokojnych opowieści, gdzie każde słowo otula jak kocyk, a każdy bohater ma dobre serce. Usiądźcie wygodnie, zamknijcie oczka, jeśli chcecie, i dajcie się zabrać w kolejną piękną podróż. Gotowi? No to zaczynamy. Czy zastanawialiście się kiedyś, co by się stało, gdyby zwykły kawałek trawnika zamienił się w kolorowy, pachnący ogród pełen życia? Zosia, mała dziewczynka z wielką wyobraźnią, właśnie na to wpadła. Ale czy jedna dziewczynka może naprawdę coś zmienić? Posłuchajcie tej historii do końca, bo to bajka o tym, jak jeden pomysł potrafi rozkwitnąć jak kwiat i połączyć całe podwórko. Za blokiem Zosi znajdowało się podwórko. Było dość duże, ale szare i trochę smutne. Trawnik wyglądał na zmęczony, gdzieniegdzie rosły tylko mlecze i parę pokrzyw. Zosia często patrzyła na nie przez okno i wzdychała cichutko. Mamo, czemu tu nie ma żadnych kwiatków? Zapytała pewnego popołudnia, opierając brodę o parapet. Może nikt jeszcze nie wpadł na pomysł, żeby je posadzić, odpowiedziała mama z uśmiechem, odkładając kubek z herbatą. Zosia zamyśliła się na chwilę, a potem jej oczy zaświeciły się jak dwa małe światełka. A może ja wpadnę? Zeskoczyła z krzesła i pobiegła do szuflady w kuchni. Wyjęła kolorowe kredki i kartkę. Zaczęła rysować. Rabatki z tulipanami, grządkę z marchewkami, nawet małą ścieżkę z kamyczków i ławkę z drewna, na której mogliby usiąść sąsiedzi. Patrz, mamo, podsunęła rysunek z dumą. To będzie nasz ogródek, prawdziwy, z kwiatami, ziołami i może nawet z pomidorkami koktajlowymi. Mama spojrzała z zachwytem. To naprawdę piękny pomysł, kochanie, ale wiesz, ogródek wymaga pracy. Trzeba przekopać ziemię, zasadzić, podlewać. Wiem, przerwała Zosia. I mogę poprosić pana Henia, tego z parteru. On ma łopatę i zawsze dba o swoją paprotkę na klatce. Następnego dnia Zosia z mamą wyszły na podwórko z notatnikiem i rysunkiem. Zatrzymały się przy ławce pod wielką brzozą i zaczęły rozmawiać, gdzie można by zacząć. Po chwili z okna wychyliła się pani Basia z drugiego piętra. A co wy tam tak stoicie i rozmawiacie? Zapytała z ciekawością. Planujemy ogródek, krzyknęła Zosia z uśmiechem i podniosła do góry swój rysunek. Pani Basia zaśmiała się ciepło. Ogródek przy bloku to by było coś, jak za dawnych lat. I tak z jednego spojrzenia przez okno, z jednej rozmowy i jednej kredki zrodził się pomysł, który miał odmienić całe podwórko.
W sobotę rano Zosia obudziła się wcześniej niż zwykle. Za oknem świeciło słońce, a niebo było błękitne jak farbka z jej piórnika. Dziś miał być wielki dzień, początek wspólnego ogródka. Zjadła owsiankę z malinami w rekordowym tempie i wybiegła na podwórko z mamą. Miały ze sobą rękawiczki, małe grabki, łopatkę i nasionka w kolorowych torebkach. Na jednej było zdjęcie słoneczników, na innej rzodkiewek, a jeszcze innej pachnących poziomek. Na miejscu czekał już pan Henio z parteru. Miał ze sobą dużą łopatę i konewkę w kropki. Gotowa do roboty, ogrodniczko? Uśmiechnął się do Zosi. Gotowa, odpowiedziała z zapałem. Zaczęli od zaznaczenia miejsca na rabatki. Mama rozciągnęła sznurek, żeby było równo, a Zosia z panem Heniem kopali pierwsze dołki. Ziemia była twarda, ale pachniała świeżo i ciepło. W powietrzu unosił się zapach wiosny. A tu, proszę bardzo, będą rosły marchewki, powiedziała Zosia i wrzuciła nasionka do ziemi. A tutaj rzodkiewki, dodała mama i ułożyła grządkę obok. Nagle pojawiła się pani Jola z trzeciego piętra. W ręku trzymała starą donicę z miętą. Myślałam, że już nie zakwitnie, ale może w ogródku jej się uda, powiedziała nieśmiało. Zosia podeszła do niej z szerokim uśmiechem. Będzie miała najlepsze miejsce. Obok poziomek, zawołała radośnie. Z godziny na godzinę coraz więcej sąsiadów schodziło na podwórko. Pani Ela przyniosła wiaderko stokrotek. Pan Krzyś narzędzia ogrodnicze i stare deski, z których zrobił malutką ławkę. Nawet dzieci z bloku zaczęły pomagać. Franek podlewał wodą z wiadra, a Ala rozdmuchiwała z ziemi suche liście. To naprawdę wygląda jak zaczarowany ogród, szepnęła mama, kiedy zatrzymały się z Zosią na chwilę i spojrzały na to, co już powstało. Wszystko było jeszcze małe, dopiero kiełkowało, ale wyglądało pięknie. Jakby ziemia uśmiechała się z wdzięcznością. Zosia wzięła w dłoń małe nasionko dyni, przyłożyła je do policzka i powiedziała cicho: rośnij, malutka, tu jest twoje miejsce. Minęło kilka dni. Każdego ranka Zosia zaglądała do ogródka, jak do tajemniczej księgi, która codziennie pokazywała nową stronę, a na niej coś nowego. Tu wystawał zielony ogonek, tam pojawiły się dwa małe listki, a w rogu grządki kiełkowała malutka fasolka. Mamusiu, zobacz, nasze marchewki rosną! Wołała Zosia z przejęciem, przyklękając na trawie. Mama schylała się, poprawiała słomkowy kapelusz i przyglądała się z bliska.
Rzeczywiście, a te poziomki zaczynają już pachnieć, uśmiechała się. Zosia codziennie podlewała rośliny małą konewką w kształcie kaczki. Nawet nadała im imiona. Fasolka miała na imię Fela, marchewka to był Karotek, a najmniejszy słonecznik, pan Słoneczny Nos. Cześć, Fela, podlewanko czas, śmiała się Zosia, nalewając ostrożnie wody. Ale to nie tylko rośliny zaczęły rosnąć. Rosła też ciekawość sąsiadów. Z balkonu z drugiego piętra zaglądała codziennie pani Genowefa z kotem Balbinką na rękach. A co wy tam jeszcze sadzicie? Zapytała pewnego ranka. Dziś będziemy siać nagietki. I może groszek cukrowy, odpowiedziała Zosia z dołu, zadzierając głowę. Jak tak dalej pójdzie, to zrobicie tu dżunglę, zaśmiała się sąsiadka. Niedługo potem z ogródka zaczęły dochodzić różne dźwięki. Nie tylko chlupot wody, ale i śmiechy, rozmowy, a czasem nawet śpiew. Pan Henio przyniósł małe radyjko, z którego grały wesołe piosenki o kwiatkach i ptaszkach. Zosia z koleżanką Alą zrobiły własnoręcznie tabliczki do każdej roślinki, z kartoników i patyczków po lodach. Na jednej z nich było napisane: tu rosną poziomki, proszę mówić do nich miło. Dzieci z sąsiedztwa coraz częściej zaglądały do ogródka. Jedne pomagały podlewać, inne przychodziły tylko popatrzeć. Ale każda wizyta kończyła się uśmiechem. Pewnego dnia nawet pan Wojtek, który zawsze wyglądał na bardzo poważnego i nigdy się nie uśmiechał, przyniósł stare wiadro pełne ziemi i kilka cebulek kwiatów. Może się jeszcze przydam, mruknął, stawiając wiadro obok grządki. Zosia podbiegła i klasnęła w dłonie. Oczywiście, panie Wojtku, każdy kwiatek znajdzie tu swoje miejsce. Ogródek zmieniał się z dnia na dzień, ale nie tylko w ziemi rosły cudowne rzeczy. Rosła też radość i sąsiedzka życzliwość. I coś jeszcze, duma. Duma, że to miejsce, które wcześniej było tylko kawałkiem trawnika, teraz tętniło życiem i kolorami. Zosia zaczęła nawet rysować swój ogródek w zeszycie. Każdego dnia dodawała nowy element, nowy listek, nową roślinkę, nowego pomocnika. A pod rysunkami pisała jedno zdanie. Tu rosną nie tylko kwiaty, tu rośnie dobro.
Minął miesiąc. W ogródku rosły już nie tylko kwiaty i warzywa, ale także przyjaźnie. Każda roślina miała swoje miejsce, a każdy sąsiad swoją historię związaną z tym magicznym zakątkiem przy bloku. Zosia wpadła na pomysł. Mamusiu, a może zrobimy piknik? Taki prawdziwy, z kocami, lemoniadą i ciasteczkami. Mama aż przystanęła z konewką w ręku. Piknik w ogródku? To świetny pomysł, kochanie. Zaczęły przygotowania. Zosia zrobiła własnoręcznie zaproszenia. Kolorowe kartki z narysowanymi marchewkami, słonecznikami i wielkim napisem Witajcie w naszym ogrodzie. Roznosiła je po klatkach schodowych, wkładała do skrzynek i wręczała sąsiadom osobiście. Dzień dobry, zapraszam na zielony piknik pod blokiem, mówiła z uśmiechem. W sobotę od rana na trawniku pojawiły się kolorowe koce, wiklinowe kosze i pachnące ciasta. Ala przyniosła tartę z truskawkami, pani Genowefa lemoniadę z miętą, a pan Henio ukulele. Zagram wam piosenkę o ogórkach, zażartował i zaczął brzdąkać wesołą melodię. Zosia przebrała się w sukienkę w stokrotki i z wielką dumą oprowadzała gości po grządkach. Tutaj rośnie nasza marchewkowa rodzinka, a tam królestwo poziomek. Proszę nie deptać, groszek śpi, chichotała. Sąsiedzi siedzieli razem, śmiali się, częstowali przysmakami i wspominali, jak to wszystko się zaczęło. Nikt już nie mówił o nudnym trawniku, bo teraz był tu prawdziwy zielony raj. Nagle ktoś zapytał, a co będzie z ogródkiem zimą? Wszystkich na chwilę zamurowało. Zosia spojrzała na mamę, potem na sąsiadów. I wtedy podniosła się z koca, wyprostowała i powiedziała z pewnością: możemy posadzić coś, co lubi chłód, albo przygotować wszystko na wiosnę. A zimą może zrobimy hotel dla owadów? I karmnik dla ptaków, dodał ktoś z tyłu. I ozdobimy ogródek lampkami, zawołała Ala. Wszyscy zaczęli mówić jednocześnie, aż zrobił się gwar i śmiech. Zosia spojrzała na to wszystko i poczuła w sercu coś ciepłego. Radość, że tak niewielki pomysł może zamienić się w coś wielkiego. Pod koniec pikniku razem z mamą powiesiły na płotku tabliczkę Ogródek sąsiedzki, miejsce pełne życia i dobrych pomysłów. Czasami, żeby coś zmienić, wystarczy jeden mały pomysł i chęci do działania.
Zosia nie tylko ożywiła nudny trawnik, sprawiła, że sąsiedzi zaczęli ze sobą rozmawiać, a dzieci miały cudowne miejsce do zabawy. A może ty też możesz coś zmienić tam, gdzie mieszkasz? Dziękujemy, że byliście z nami w bajkowej krainie. Jeśli podobała wam się bajka, zostawcie serduszko, zasubskrybujcie kanał i podzielcie się tą historią z kimś, kto lubi naturę. Do usłyszenia w kolejnej bajce. Czo.